Witam Państwa ponownie na kolejnym spotkaniu z MATLABem, z pierwszymi krokami pracy w MATLABie. Tak jak powiedziałem na pierwszym spotkaniu, MATLAB jest pakietem matematycznym, w związku z tym możemy go potraktować chociażby jako zwykły kalkulator, więc możemy wpisywać tutaj w oknie komend dowolne operacje, tak jakbyśmy wpisywali w oknie kalkulatora. Program oczywiście zadziała, będzie wyświetlał odpowiednie wyniki. Możemy oczywiście te wyrażenia rozbudowywać coraz bardziej, przy czym musimy pamiętać o tym, że program oczywiście wyliczy nam pewne wartości, utrzymując, zachowując pewną kolejność wykonywanych obliczeń, więc one są wykonywane oczywiście od lewej do prawej strony, ale z zachowaniem hierarchii takiej, że wykonywane jest najpierw potęgowanie, potem pierwiastkowanie, mnożenie, dzielenie, dodawanie, odejmowanie. Więc trzeba o tym pamiętać. Tak jak powiedziałem, jeżeli chcemy wykorzystać do naszej pracy jakieś zmienne, które będą się pojawiać wiele razy, warto je sobie zadeklarować. Tak jak pokazywałem na pierwszym spotkaniu, możemy sobie zadeklarować, że zmienna, niech ona się nazywa A, będzie miała wartość dwanaście. Pojawia się ona oczywiście w oknie Workspace, ale możemy tą zmienną potem już dalej używać w kolejnych operacjach. Na przykład możemy zmienną B zdefiniować, wykorzystując już tą zmienną A. Powiedzmy, niech to będzie dwa plus pięć razy A. Takie, takie wyrażenie. No, program oczywiście wykorzysta wartość tej zmiennej A i odpowiedniej, odpowiednie wyliczenia poczyni. Co dalej? Można wykorzystywać w tych naszych obliczeniach, no ja to zrobię na kolejnym przykładzie, że C to będzie na przykład A plus B. No i proszę zwrócić uwagę, że w przestrzeni roboczej naszej jeszcze jest zmienna ans. Ona w tej chwili ma taką wartość, jak tam, jak liczyłem jedno z wyrażeń wcześniejszych. Mogę tej zmiennej też użyć, czyli mogę użyć zmiennej ans i program zadziała, zafunkcjonuje, ponieważ wie, jaka jest wartość przypisana w tej zmiennej, to, to oczywiście to można wykorzystać. Co dalej? No zdarza się, że my chcemy na przykład w ramach jednego polecenia kilka zmiennych zdefiniować. Da się to zrobić. Poszczególne operacje, które chcemy wykonać w Matlabie, należy rozdzielić po prostu przecinkiem. No spróbujmy na przykład zdefiniować, że zmienna d to niech będzie dwa razy b plus c dzielone przez dziesięć na przykład, daję przecinek, a zmienna e to niech będzie pięć razy a minus cztery razy b. No i program oczywiście wykonał obie te operacje. Proszę popatrzeć, że wyświetlił zmienną d i zmienną e. Oczywiście w przestrzeni roboczej obie te zmienne się pojawiły. Jeżeli chodzi o, o wykonywanie też takich operacji, to warta jest uwagi pewna rzecz, mianowicie jeżeli jak, jakieś polecenie zakończymy średnikiem, to program to polecenie wykona, natomiast nie wyświetli wyniku. No, można się zastanawiać, po co taka funkcjonalność istnieje. No, okazuje się, że ona jest dosyć pożyteczna, szczególnie wtedy, jeżeli wynikiem tej operacji na przykład jest jakaś tablica wartości, która jest bardzo duża i wyświetlanie jej potrwałoby jakiś czas. W związku z tym no nie chcemy tego oglądać na ekranie, chcemy na przykład, żeby się to zapisało do jakiegoś pliku, więc warto pamiętać o tym, że jeżeli zapiszemy polecenie w ten sposób, ja sobie zadeklaruję zmienną f, powiedzmy, że to jest sześć dzielone przez b plus na przykład tam dwanaście razy a i na końcu polecenia dam średnik. Proszę popatrzeć, że program w oknie komend nie listuje mi żadnej informacji o tym, ile wynosi ta zmienna f, ale proszę popatrzeć, że w oknie Workspace, tam gdzie jest przestrzeń robocza, wyświetla się wartość tej zmiennej f. No i jeżeli ja ją tutaj podam, zadeklaruję ją, czyli wpiszę samą literkę F, dam Enter, to program mi w oknie komend wyświetli, jaka jest wartość właśnie tego polecenia. Czyli do zapamiętania jest ten fakt, że jeżeli na końcu polecenia dam średnik, to ta operacja zostanie wykonana, natomiast program nie wyświetli wyniku. Co jeszcze, jeżeli chodzi o takie podstawowe rzeczy? Mianowicie zdarza się, że chcemy wprowadzić formułę, która jest bardzo długa. No pomimo tego, że w tej chwili ekrany są duże, to ta linijka tutaj jest bardzo długa, ale załóżmy, że wyrażenie, które my chcemy tutaj wprowadzić, jest tak długie, że nie mieści się w jednej linii. Co wtedy? No proszę popatrzeć, że zadeklaruję kolejną zmienną, niech ona się nazywa G, kolejna litera alfabetu, że to jest na przykład trzy razy, otwieram nawias, A plus pięć dzielone przez C minus dwanaście razy D Plus i załóżmy, że no, skończyło mi się miejsce, nie mam dalej miejsca do, do kontynuowania tego wyrażenia, no to MATLAB udostępnia taką rzecz, mianowicie możemy kontynuować wpisywanie naszego polecenia w kolejnych wierszach, jeżeli na końcu poprzedniego dodamy trzy kropeczki, dam Enter, to program nie wykonuje żadnej operacji i nie listuje nam komunikatu, że to jest jakiś błąd, ponieważ polecenie jest niedokończone, tylko czeka na kontynuację. Możemy kontynuować tutaj nasze polecenie i wpisać dalej, że chcemy kolejne operacje wpisywać, na przykład piętnaście dzielone przez na przykład zmienną f. Zamykam nawias i jeszcze coś mogę dodać, na przykład pięć razy b dzielone i powiedzmy, że dalej się nie zmieściłem, więc znowu mogę kolejne trzy kropeczki postawić, dać Enter. No i tutaj na przykład siedem i dopiero daję Enter i program mi wyliczy całe to wyrażenie. Więc jeżeli ono się nie mieści, trzy kropki powoduje kontynuację edycji danego wyrażenia. Dobrze, co jeszcze jeżeli chodzi o takie podstawowe sprawy, mianowicie zmienne, które zadeklarowaliśmy w programie, jeżeli ich użyjemy w jakimś poleceniu, to oczywiście program odnajduje ich aktualną wartość i tą wartość podstawia do wyrażenia, ale nie znaczy to, że one nie mogą ulec zmianie. Możemy sobie zadeklarować jakąś zmienną, na przykład h, że ona wynosi powiedzmy tam pięć razy a minus dwanaście razy b. No i w tym momencie ta zmienna h ma jakąś tam wartość minus sześćset osiemdziesiąt cztery, ale możemy ją zmienić w ten sposób, że h napisać, że to jest powiedzmy h dzielone przez dwanaście. I od tego momentu no, każda kolejna operacja chronologicznie wykonana no, będzie używała, z użyciem oczywiście tej zmiennej h, będzie używała już wartości minus pięćdziesiąt siedem, a nie minus sześćset osiemdziesiąt cztery. Więc należy pamiętać, że, że one są na bieżąco aktualizowane. Ja sobie nazywam te zmienne literkami alfabetu kolejnymi, no bo to tak to z matematyce zwykle jest się, się robi. Natomiast jako nazw zmiennych możemy użyć no, dowolnych ciągów. Oczywiście pewne znaki są zabronione, nie możemy używać spacji. Trzeba pamiętać o tym, że rozróżniane są małe i wielkie litery. Jeżeli chcemy zadeklarować na przykład zmienną tab, powiedzmy, no to ono niech ma wartość na przykład sto dwadzieścia pięć, a zmienna zaczynająca się z małej litery tab równe na przykład dziesięć, no będzie inna i proszę zwrócić uwagę, że program je tutaj rozróżnia i one mają inne wartości. Taka sprawa jest dosyć istotna. Co dalej? Jeżeli chodzi o format wyświetlanych wartości, to być może Państwo zwrócili już uwagę, że jeżeli generujemy tu jakieś wartości, no dajmy jakiś przykład, zmienną h mieliśmy i to jako zmienna zespolona, na przykład użyjmy zmiennej r, niech będzie zmienna r i to będzie pięć dzielone przez siedem. Proszę popatrzeć, że program listuje ten ułamek w formacie pięciu cyfr znaczących, cztery miejsca po przecinku. No jeżeli chcielibyśmy wyświetlić tę wartość z większą dokładnością, to należy program zmusić do tego za pomocą polecenia format long. Jeżeli takie polecenie wpiszemy, to od tego momentu wywołanie jakiejś operacji matematycznej spowoduje, że liczby będą wyświetlane z większą dokładnością, więc wywołanie polecenia, czy przywołanie chociażby tej zmiennej r jeszcze raz, spowoduje, że ona się wyświetli z dużo większą dokładnością i to jest szesnaście miejsc, szesnaście liczb znaczących, czyli piętnaście miejsc po przecinku się nam wyświetli. No jeżeli chcemy powrócić do tego poprzedniego formatu, to musimy wpisać albo format short. I teraz jeżeli ja wywołam R, no to on się wyświetli tak samo, jak wyglądało to wcześniej. Są jeszcze oczywiście inne formaty, których być może trzeba będzie użyć, mianowicie format short E i long E. No spróbujmy użyć ich. Format short E. No to jest format taki naukowy, czyli mamy, że to jest siedem przecinek jeden cztery dwa dziewięć razy dziesięć do minus pierwszej, tak należy to interpretować. I mamy jeszcze format long E. I w tym formacie no, mamy analogię z tym, że taki tryb naukowy, z tym, że z większą dokładnością te liczby są wyświetlane. Używa się też formatu walutowego, który w Matlabie wywołuje się w ten sposób, że wpisuje się polecenie format bank. No i wywołanie tej naszej zmiennej R spowoduje, że, że ona zostanie wyświetlona z dokładnością do dwóch miejsc po przecinku. Natomiast jeszcze mamy format rad.
Wywołuję R i ten format rad to jest format ułamkowy, czyli w formie zwykłego ułamka mogą się wyświetlać też liczby. No, żeby powrócić do tego podstawowego formatu, wpisuję polecenie format short albo samo format, no i wywołanie polecenia R sprawia, że już mamy ten podstawowy format wyświetlania wartości przywrócony. Co jeżeli chodzi jeszcze o podstawowe rzeczy, no trzeba pamiętać, że program ma zapisane pewne zmienne domyślnie, więc na przykład liczba pi jest wyświetlana, jeżeli się wpisze polecenie pi. Oczywiście jeżeli chcemy ją wyświetlić z większą dokładnością, no to format long musimy użyć i liczba pi wtedy przywołana wyświetli się z większą dokładnością. Mamy coś takiego, taką zmienną jak E P S, to jest najmniejsza rozróżnialna wartość, no i to jest dwa przecinek tam z groszami razy dziesięć do minus szesnastej. Trzeba pamiętać o tym, że program nie będzie komunikował nas o żadnych błędach, jeżeli my wywołamy na przykład takie coś jak jeden dzielone przez zero. Mamy odpowiedź, że to jest inf, czyli infinity. Należy to rozumieć, że to jest nieskończoność. Natomiast co jeszcze? No, minus jeden dzielone przez zero da nam oczywiście minus nieskończoność. Natomiast takie operacje jak zero dzielone przez zero zadeklarowane w MATLABie da nam odpowiedź typu N A N, czyli not a number, czyli wielkość nieoznaczona w matematyce. Więc widzimy tutaj, że program no, jest odporny na pewne błędy obliczeniowe, które mogą się, mogły się pojawiać w Excelu, natomiast tutaj program listuje nam komendy, które znane są z klasycznej matematyki, można powiedzieć. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o pracę w MATLABie, o tym Państwu wcześniej nie powiedziałem, zdarza się, że jeżeli wprowadzamy jakąś operację, no chcemy zdefiniować zmienną na przykład S i niech ona będzie równa R plus piętnaście dzielone przez trzy i pół i na przykład damy jeszcze jedną kropkę siedem, nie? Pomyliliśmy się. Ja tutaj robię błąd, o którym wiem. No program nam krzyczy oczywiście tutaj, że popełniliśmy jakiś błąd, jest, jest komunikat o błędzie na czerwono.
Żeby nie przepisywać jeszcze raz całego wyrażenia od zera, tylko poprawić to, co chcemy, możemy użyć klawiszy strzałek. Jeżeli ja użyję strzałki w górę, to program mi przywoła poprzednio wykonywane operacje. Będę klikał strzałką w górę, proszę sobie spróbować samemu, to proszę popatrzeć, że on historycznie wywołuje mi te polecenia, które ja gdzieś tam wcześniej wykonywałem. Strzałka w dół z kolei spowoduje, że ja wrócę do poleceń później wykonywanych. Więc za pomocą tych strzałek mogę sobie wybrać to polecenie, które ostatnio było wykonywane. No i tutaj ten błąd, prawda, poprawić, dać Enter i teraz program już tą moją operację wykona w prawidłowy sposób. Co jeszcze, jeżeli chodzi o takie podstawy? No, proszę Państwa, mamy tutaj całą listę zmiennych. Zdarza się, że my chcemy z tej zmiennej gdzieś tam później na przykład skorzystać, więc możemy sobie ją zapisać. Najprostsza metoda zapisania zmiennej to jest użycie polecenia save. No i na przykład chcemy sobie zapisać wartość zmiennej C. Więc save C, daję Enter. No i program zapisuje mi tą zmienną C. Proszę zwrócić uwagę, że ona jest zapisywana w specjalnym pliku, który nazywa się właśnie C i ma rozszerzenie mat. Jak mogę teraz użyć tego pliku? Więc mogę wyrzucić z przestrzeni roboczej zmienną C za pomocą polecenia clear, clear C. Ona się usunęła tutaj z mojej przestrzeni roboczej, więc próba użycia jej, na przykład wpisanie polecenia jeden plus dwa dzielone przez C, spowoduje mi komunikat o błędzie, że ja tej zmiennej nie mam w przestrzeni roboczej, ale mogę wykorzystać informację o tym, że ona gdzieś jest zapisana w pliku, ale muszę ją z powrotem przywołać, załadować ją jakby z tego pliku za pomocą polecenia load. To robię load C, przy czym to, to C przy użyciu polecenia load to jest nazwa pliku z rozszerzeniem mat. Wszystkie zmienne, które zostały zapisane w pliku C mat, zostaną załadowane, a tak się składa, że, że ja miałem tylko tą jedną zmienną C. No i co teraz? I wywołanie tego samego polecenia jeszcze raz, czyli jeden plus dwa c, spowoduje, że już teraz program wykona tą operację, ponieważ ta zmienna C jest znana. To chyba tyle w tym filmie, jeżeli chodzi o takie podstawowe elementy pracy z programem. Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję za uwagę.